Znany z niezłomnej obrony podstaw wiary i moralności ksiądz Marian Kuffa wzywa do modlitwy różańcowej w intencji ostatecznego odrzucenia przez Słowację genderowej konwencji stambulskiej. Mimo dwukrotnego wypowiedzenia się przeciw temu dokumentowi przez słowacki parlament, przedstawienie negatywnego stanowiska Radzie Europy blokuje prezydent Zuzana Čaputová. Liberalna prezydent liczy na przebudowę sceny politycznej po wyborach parlamentarnych wyznaczonych na 29 lutego i uzyskanie większości przez siły postępowe związane m.in. z byłym prezydentem Andrzejem Kiszką i koalicją Progresywne Słoweńsko, z której wywodzi się Čaputová. Ojciec Marian Kuffa zaprasza wszystkich, którzy poprzez modlitwę różańcową chcą poprzeć definitywne odrzucenie przez Słowację konwencji stambulskiej na wtorek 11 lutego w godzinach od 12 do 15 pod słowacki Pałac Prezydencki. Jednocześnie duchowny apeluje o niewykorzystywanie modlitwy różańcowej do celów politycznych i rozgrywania jej w kampanii wyborczej. Marian Kuffa prosi o skupienie się na stronie moralnej i religijnej intencji modlitwy, czyli na skutecznym i ostatecznym odcięciu się od Republiki Słowackiej od konwencji stambulskiej. Apel duchownego, który jest proboszczem w Żakowcach pod Kieżmarkiem w diecezji spiskiej, skierowany jest także do trzech najważniejszych osób w państwie, aby powiadomiły w końcu Radę Europy o odrzuceniu przez Radę Narodową Republiki Słowackiej Konwencji stambulskiej jako niezgodnej z wartościami uznawanymi przez społeczeństwo Słowacji. Modlitwa różańcowa odbędzie się w święto wspomnienia Matki Bożej z Lourdes pod pałacem prezydent Zuzany Čaputowej, która blokuje wysłanie ze Słowacji jednoznacznego stanowiska do Rady Europy. W zaproszeniu umieszczonym w internecie przez Mariana Kuffę duchowny stwierdza, że konwencja stambulska sprytnie ukrywa ideologię gender, która jest przeciw Panu Bogu, sprzeczna z naturą oraz niezgodna z prawdziwą wiedzą i zdrowym rozsądkiem. Słowacja obok Czech, Węgier i Wielkiej Brytanii nie ratyfikowała do tej pory konwencji, a większość parlamentarna negatywnie odnosi się do zapisów tego projektu. Polska ratyfikowała konwencję stambulską w 2015 roku jako 18. państwo.